Dla baranów grudzień to miesiąc dynamiczny, energetyczny i pełen przełomów. Będziesz mieć ogromną potrzebę działania, zamykania starych drzwi i otwierania nowych. To czas odważnych kroków i odzyskiwania siły, której w ostatnich tygodniach trochę ci brakowało. W miłości pojawia się ogień, ale taki, który prowadzi do jasności, a nie do konfliktów. Jeśli jesteś w związku, możecie ustalić coś ważnego na przyszłość, podjąć wspólną decyzję lub odnowić pasję między wami. Jeśli jesteś singlem, grudzień może przynieść bardzo spontaniczne, szybkie znajomości, które rozwiną się zaskakująco naturalnie. W pracy i finansach to miesiąc ruchu. Nowe projekty, nowe pomysły, a nawet zmiana kierunku mogą przyjść nagle, ale będą trafione. Możesz usłyszeć propozycję, która da ci więcej niezależności. Grudzień sprzyja też odważnym decyzjom finansowym, ale tylko wtedy, gdy wynikają z logicznego planu, a nie impulsu. Energia miesiąca podnosi Twoją motywację. To dobry moment na zakończenie spraw, dopięcie celów, a także na rozpoczęcie czegoś, co poprowadzi Cię w 2026 z dużą pewnością siebie. Będziesz przyciągać ludzi, którzy docenią Twoją siłę i autentyczność. Rada na grudzień. Ruszaj do przodu, ale z uważnością. Wybieraj to, co daje Ci wolność i rozwój. 10 miesięcy jest po to, byś odzyskał swoją moc.